Puch to genialny wynalazek matki natury. Już tysiące lat temu rolnicy zauważyli, że gęsi doskonale znoszą nawet najtęższy mróz. Kiedy ptaki te zostały udomowione, okazało się, że ich wyjątkowa odporność na niskie temperatury nie jest zasługą piór tworzących ich okrycie wierzchnie, ale drobniutkiego puszku, jaki rośnie tuż przy skórze. Naukowcy nieustannie próbują stworzyć ocieplinę, która dorównałaby jego właściwościom termoizolacyjnym. Jednak naturalny puch wciąż pozostaje pod tym względem bezkonkurencyjny.
Puch gęsi ma najwyższą sprężystość ze wszystkich badanych prób w laboratoriach amerykańskich, japońskich, niemieckich, które są bardzo zbieżne i są różne normy, które traktują o tym, czy ten puch jest właśnie takiej wysokiej jakości. I jedna z tych norm międzynarodowa mówi, że sprężystość jest wtedy postrzegana jako jeden ze wskaźników jakości, kiedy jest między sto czterdzieści pięć a sto osiemdziesiąt milimetrów. Gęś biała kołudzka daje tą puch o sprężystości sto osiemdziesiąt cztery, czyli absolutnie jest tutaj nie do podważenia właśnie opinia o tym puchu, który, który jest no, hitem pewnym, fenomenem również, jeśli chodzi o budowę tego puchu. Jest absolutnie przy dobrym wykształceniu, jest to cud natury, jak ja to nazywam, bo w każdym takim promyku są poduszeczki powietrza, które dają właśnie tą lekkość, sprężystość, ciepłochronność, jak również utrzymanie odpowiedniej wilgotności w, no, przy naszym, przy naszym wypoczynku pod taką kołdrą.
Polski puch jest doceniany na całym świecie, ale szczególnie upodobali go sobie Japończycy. Co roku do kraju kwitnącej wiśni trafia ponad sto ton tego surowca. Najczęściej wykorzystują go w produkcji poduszek i kołder. Najdroższe z nich są prawdziwym dobrem luksusowym. Ich ceny dochodzą do dwudziestu tysięcy złotych.
Sprężystości ma największy wpływ na izolację, czyli kołdra albo kurtek może być lekki, bardzo lekki i ciepło.
非常にいいもの は世の中
Jesteśmy firmą, która istnieje od czterystu pięćdziesięciu lat i staramy się szukać na rynku najlepszych towarów.
天然で人 の手で 温 かく心の通った商品というのを 我々は次の 世代にもつなげていきたい。
Stawiamy na produkty naturalne, chcemy pokazać też następnym pokoleniom tradycję i to, co wiąże się z dobrą jakością.
そう いう中で、本物の自然の中で。
Puch gęsi wyróżnia się przede wszystkim dużymi właściwościami termoizolacyjnymi. Jest odporny na wycieranie, na ścieranie, dlatego jest wykorzystywany do ekskluzywnych wyrobów pościelowych, jak i wysokiej jakości kurtek, na przykład alpinistycznych. Skąd to wiemy? Wiemy właśnie od Japończyków, którzy nam właśnie mówią, że puch polski ma najlepsze właściwości. Jakie? Przede wszystkim sto procent sprężystości. Co to znaczy? To nam właśnie opowiadają, że tylko polski puch można prać, tak jak koszulę my pierzemy. I ona po wypraniu, jak dostanie odpowiednią temperaturę, ten puch powraca do pierwotnego stanu. Dlatego nie ma porównywalnego puchu.
Powodzenie polskiego puchu to dobra informacja dla polskich rolników posiadających niewielkie gospodarstwa, którzy wyspecjalizowali się w przyzagrodowym chowie gęsi. To dla nich szansa na większe zyski. Mogą zarobić nie tylko poprzez sprzedaż znakomitej jakości prozdrowotnego mięsa, jakim jest gęsina, podrobów, ale także pierza i puchu.
Bardzo się cieszę, że jest ogromne zainteresowanie właśnie pozyskiwaniem puchu, ale uwaga, od gęsi przyzagrodowych. Czym się różni gęś przyzagrodowa od fermowych? To, że ona dwa tygodnie dłużej ona rośnie, dlatego że ona bez przerwy jest na zielonce, nie dostaje pasz przemysłowych. I w ten sposób okazuje się, że te pióra mają lepszą sprężystość, to co Japończycy szukają. I jeżeli Japończycy zainteresują się, a są zainteresowani, dlatego przyjeżdżają tu do Polski i będą kupować ten puch od tych gosp-, gospodyń właściwie, bo dziewięćdziesiąt osiem procent chowem przyzagrodowym zajmują się gospodyni, to na pewno poprawią się znacznie warunki, mm, takie materialne tych małych gospodarstw.
Sprzedaż piór i puchu to jest polska specjalność. Japończycy każdą ilość kupują za bardzo dobrą cenę. Dlatego uważam, że wielu rolników, którzy szukają pomysłu na dochody, właśnie mogłoby się zająć gęśmi. Specjaliści, którzy się na tym znają dużo lepiej niż ja, mówią, i to jest coś absolutnie niezrozumiałego dla większości rolników, a opartego na prawdzie. Dochód na gęsi, na jednej gęsi jest większy jak na świniaku. I koszty, które trzeba ponieść, są znacznie, znacznie mniejsze. Przy tuczu trzody chlewnej opłacalność jednostkowa jest niewielka, a koszty w postaci paszy, wielkich budynków, nowych technologii są ogromne. I jeżeli ktoś chce zajmować się hodowlą świń, to albo musi się nastawić na całkiem inny typ mięsa wieprzowego, ras tradycyjnych, żywionych bez G M O, na paszach y, konwencjonalnych, y, lub y, musi mieć ogromną hodowlę y, świń, czego nie ma w przypadku gęsi. Dlatego wspieramy właśnie ten przyzagrodowy kierunek produkcji.
W czym tkwi przewaga polskiego puchu? W sposobie chowu ptaków. W Polsce najwięcej hoduje się gęsi tak zwanej owsianej, czyli pochodzącej z Kołudy Wielkiej, gdzie powstał genotyp polskiej gęsi. Nazywa się ją owsianą, bo karmiona jest owsem, który zawiera cenne mikroelementy. Gęsi przebywają na wolnym wybiegu, żyjąc bezstresowo w zagrodach o odpowiedniej powierzchni, a to wpływa na ich upierzenie. Puch i pierze, jakie pozyskuje się z hodowanych w ten sposób ptaków, wyróżnia się bardzo wysoką jakością. Potwierdza to tylko doskonale znaną wszystkim prawidłowość, że najlepsze jest to, co pochodzi w stu procentach z natury.
Puch gęsi białej kołudzkiej uznawany jest na całym świecie jako surowiec najwyższej jakości. Bardzo słusznie, bo na co się, co na to się składa? No, składa się przede wszystkim genotyp, który jest od lat tutaj pielęgnowany w naszym Instytucie Zootechniki w Kołudzie Wielkiej. Na to się składa cały dobrostan towarzyszący utrzymaniu gęsi, chowu gęsi, czyli odpowiednie żywienie, odpowiednie warunki utrzymania, <clears throat> no i oczywiście obsada, czyli ilość, liczba gęsi na jednym metrze kwadratowym, co też jest szalenie ważne, bo gęś nie lubi takiego bardzo, bardzo zagęszczenia. Wtedy pióra się łamią, wtedy pióra są niedobrze wykształcone. Brak tego dobrostanu, jeśli chodzi o obsadę, jest szalenie ważny. No i żywienie, które jest tutaj nieodłącznym atutem tego, że pióro i puch gęsi jest bardzo dobrze wykształcone, ta budowa jest niesłychana. No, my również, jeśli chodzi o selekcję naszych, naszych ptaków, w naszej hodowli prowadzonej według takiego autorskiego bardzo programu, również zwracamy uwagę na upierzenie. Nie wchodzi do dalszej hodowli ptak, który ma opóźnione, opóźnione jakieś terminy dojścia do pewnej, pewnej dojrzałości piór. No i oczywiście z dalszej hodowli on jest eliminowany, żeby tych cech nie przekazywał na dalsze pokolenie.
Nie musimy po świecie szukać materiału hodowlanego. Mamy go w Państwowym Instytucie nadzorowanym przez Ministerstwo Rolnictwa. Więc wszyscy rolnicy, którzy chcieliby skorzystać z tego naprawdę dochodowego i stosunkowo prostego źródła dochodu, jakim jest hodowla gęsi, nie wymagającego wielkiej ilości pasz treściwych, nie wymagającego jakichś nowych, skomplikowanych, nowoczesnych budynków inwentarskich.
Według analityków rynku zapotrzebowanie na puch będzie rosło. Sekret jego znakomitych właściwości grzewczych tkwi w jego strukturze. Właśnie dlatego jest tak często wykorzystywany w branży odzieży i sprzętu outdoorowego. Wysoka termoizolacyjność to jednak zaledwie jedna z wielu zalet ociepliny puchowej. Naturalny puch jest również ultralekki. Jeden puszek Waży około jednej tysięcznej grama. Ta lekkość ma niebagatelne znaczenie. Pozostaje on bezkonkurencyjny również pod względem zdolności do kompresji. Wynika to z jego niezwykłej sprężystości. Dzięki niej nawet najgrubszą puchową odzież można bez wysiłku złożyć w kształt niewielkiej kostki i spakować do każdego plecaka.